Jakie jednoroczne kwiaty na rabaty oraz co wysiewam w kwietniu i dlaczego dopiero teraz, dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Serdecznie zapraszam na film. Tak prezentuje się moja rozsada kwiatów, które wysiewałam w styczniu i w lutym. Ja jestem z nich zadowolona. Malwa Summer Carnival, wysiewana 4 lutego. Myślę, że coś jej brakuje, jakichś składników, bo te listki są takie jasnozielone, więc ją będę dokarmiać. Czym dokarmiać? Jeśli uda mi się dzisiaj pojechać po nawóz do roślin kwitnących, znaczy nie kwitnących, tak, do roślin kwitnących, to jej to podam, a jeśli nie, no to ją podleję biohumusem. Ale zobaczcie, nie wiem jak ja to wsadzałam, te dwie wyszły wcześniej, a tutaj kolejna wychodzi. No i tutaj ją muszę trochę podlać, no to widać. Nie wiem, może ona nie ma dziurek od spodu. No ma dziurkę, no ale nie wiem czemu tak wyszła. Porno oczywiście nie jest moim kwiatkiem, ale tutaj mam piękny rumianek. W tamtym roku poległ, a w tym roku widzę, że bardzo ładnie to wygląda. Boże, jaki taki kobierzec gęsty. Dlaczego tak dużo rumianku? Dlatego, że chcę go wysiać w wielu miejscach. Ja wiem, że on jest rośliną inwazyjną, ale chcę mieć bardzo dużo tego rumianku, bo zamierzam go suszyć na herbatki. Poza tym może uda mi się zbudować ten ogród kwiatów jadalnych, jak to chciałam zrobić w ubiegłym roku. Gipsówka, z której jestem bardzo dumna, ponieważ w tamtym roku też padła już na samym początku, a tutaj tak pięknie się prezentuje. Ona już mogłaby być wysadzona do gruntu, ale nie miałam kiedy. Poza tym ja jej jeszcze nie hartowałam, więc muszę z nią bardzo uważać. Zobaczcie, co się zrobiło z chabrem. Tak wygląda. Ja część chabrów też wysadziłam gdzieś na zewnątrz, ale ja nie wiem, co się teraz z nimi stało, jak one się prezentują. I czy gipsówkę, bo część gipsówki też wsadziłam chyba w folii. Muszę zobaczyć, czy ona tam jest, czy ją już coś trafiło. Lwie paszcze też rewelacja, pięknie tutaj wyglądają. Podoba mi się. Co tutaj mamy? Tu mamy trochę astrów. Astrów jest malutko. Będę je wysiewała jeszcze raz. A tutaj co my mamy? Lewkonie?
Ja nawet nie wiem, co ja tam mam napisane. To jest chyba lepnica. Piękny różowy kwiatuszek. Werbena. Werbena też się pięknie prezentuje. Nie chciałam werbeny wysiewać dużo, ponieważ przezimowała mi doskonale w ogródku, więc tam będzie sobie rosła, a tutaj chciałam wysiać sobie tak na wszelki wypadek, gdyby tamta jakimś cudem zmarzła. Poza tym liczę, że ona się dosyć dobrze sama wysiała. No i kolejna paleta tak wygląda. No niektóre sadzonki się wyciągnęły, tak jak na przykład te kosmosy, ale ogólnie aż tak źle to nie jest. Tutaj mamy kosmos taki biały, tutaj w pierwszym rzędzie niektóre są takie słabiutkie, ale trochę ich jest. Aksamitkę tak na próbę wysiałam, żeby wcześniej móc wsadzić jakieś roślinki już do gruntu. Tutaj mamy ten wysoki kosmos, to jest muszelkowy, ale jest tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sadzonków. Nie, 10, także nie jest źle. Następnie ostróżka. Pięknie jest trochę roślinek, cieszę się, bo ta ostróżka jest prześliczna. Jeszcze się zastanowię, czy będę jej wysiewała więcej, czy nie. Bardzo ładne sadzonki, podobają mi się. Piękne takie. No i tutaj mamy cynię daliową. Liliput Mix, tak się nazywa. Powiem Wam, że też nie są złe. I to tyle, jeśli chodzi o sadzonki wysiane na przełomie stycznia i lutego. No, jestem bardzo zadowolona. W butelkach wysiewałam groszki pachnące, lewkonie bodajże, czy lobelie, zdaje się lobelie. W każdym razie mamy 1 kwietnia i tutaj otworzyłam, 2 kwietnia, przepraszam, otworzyłam jedną butelkę. Groszki są przepiękne. Nie będę musiała ich hartować, bo one już tutaj były hartowane i odkrywane. Także będę je wsadzała na miejsce stałe, jak tylko zrobi się ciepło, żeby po prostu milej mi się pracowało tutaj na ogródku. Kolejną roślinką, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tutaj jest, Boże, Nie pamiętam co. W każdym razie tak wyglądają te moje <laughs> nasiona, ten wysiew butelkowy. Słuchajcie, jestem po prostu zachwycona. Także w przyszłym roku robię dokładnie to samo. Pomimo tego, że bardzo ładnie wyglądają te sadzonki groszków pachnących w butelkach, ja jeszcze raz będę wysiewała akurat te trzy, bo że te kolory są po prostu boskie i już nie mogę się doczekać, jak one będą wyglądały razem pnące. No, po prostu przepiękny zestaw kolorów. Pomimo tego, że mam je już wysiane w butelkach i one bardzo ładnie rosną, ja je będę teraz jeszcze wysiewała do gruntu. Dlatego już bez żadnej presji, bez napięcia, bo nawet jak zjedzą je ślimaki czy inne robaki, albo zadepczą je dzieci, albo pies, to i tak będę miała jeszcze w zanadrzu tamte, które pięknie rosną. Ponownie będę wysiewała również do doniczek kosmosy, bo chcę mieć ich więcej, szczególnie tych białych pełnych. Oprócz tego jeszcze raz pokuszę się o wysiew ostróżki. Moją spokojnie można jeszcze wysiać, no, do kwietnia. Także wysieję jej jeszcze trochę, bo tego, co tam na palecie, to wydaje mi się, że jest troszeczkę za mało. W ogóle teraz troszeczkę zmieniamy w ogrodzie i koło oczka wymyśliłam sobie, że będę miała taką rabatę kwiatów ciętych. Ona jest w sumie tak w centrum ogrodu, ale mam nadzieję, że pobieranie czy tam cięcie kwiatów do wazonów zbytnio nie wpłynie negatywnie na jej wygląd i będzie ona dobrym miejscem, bo ona jest naprawdę cały czas w słońcu, więc będzie idealna dla tych kwiatów późniejszych, takich ciepłolubnych, bo z tych ciepłolubnych będę wysiewała teraz do doniczek astry. Mam kilka rodzajów oraz cynie. Więc wiadomo, astry należą do kwiatów ciepłolubnych i najlepiej je wysiewać jakoś tak 6 do 8 tygodni przed ostatnimi przymrozkami. Więc tutaj na Dolnym Śląsku te ostatnie przymrozki są gdzieś tak w granicach połowy maja.
zaraz po tej zimnej Zośce czy po zimnych ogrodnikach, więc te 6 tygodni przypada tak gdzieś na początek kwietnia, więc to będzie najlepszy termin na wysiew astrów. Oczywiście astry i w sumie dalie też można wysiewać troszeczkę wcześniej, ale wiem, że one bardzo szybko rosną i dojrzewają, jeśli się je wysadza właśnie gdzieś tam w domu, potem trzyma na parapecie. Ale później, jak już im zabraknie miejsca w tych małych doniczkach, no to te ich korzonki zanikają i później kwiat już nie jest taki piękny, jak mógłby być, kiedy byłby przesadzony już do gruntu, czy tam na miejsce jakieś ostateczne, żeby mógł się swobodnie rozrastać i te kwiaty już nie będą takie wysokie i takie pełne, więc no akurat tutaj w tym wypadku nie ma się co spieszyć i ja po prostu no, wysiewam je dopiero teraz. No tam miałam te wyjątki, bo wysiałam tego astra peoniowego, no bo tutaj też było zaznaczone na opakowaniu, że można go wysiać w marcu. No ale tylko dzięki temu będę wiedziała, czy faktycznie ten wcześniejszy wysiew ma bardzo duży wpływ na to, kiedy te kwiaty zakwitną i jakie będą. Więc to było tylko tak na próbę, a później się okaże, jak to będzie wyglądało. No i tak samo z cyniami. Też nie chciałam się spieszyć, bo jednak mam miejsce ograniczone, nie mam gdzie przetrzymywać tych wszystkich rozsad. Dodatkowo jeszcze dochodzą mi pomidory i papryki oraz bakłażany, z którymi zaszalałam w tym roku, więc na kwiaty już nie mam takiej ilości miejsca, jaką bym chciała mieć, dlatego postaram się je wysiać najpóźniej właśnie jak można i na razie będę wysiewała do właśnie takich małych doniczek, żeby później dopiero móc robić rozsady i chyba te rozsady będę robiła później w multipaletach, ale też nie jestem pewna. No i właśnie w tym roku też wymyślałam sobie ten taki ogród kwiatów ciętych. On najpierw miał być w skrzyni, ale skrzynię przeznaczyłam sobie na warzywa, a po drugie w skrzyni nie byłoby wystarczającej ilości miejsca dla tych wszystkich kwiatów. Dlatego myślę, że na tym takim centralnym placu w ogrodzie one będą się lepiej komponowały.
Tak mi się wydaje. Poza tym to miejsce jest bardzo, bardzo nasłonecznione. No i dla astrów czy dla cyni, które pochodzą z Meksyku, no więc jak najbardziej takie nasłonecznione, ciepłe miejsce będzie dla nich odpowiednie. I z cyniami poczekam właśnie do połowy kwietnia, dlatego że one bardzo szybko kiełkują i potem szybko rosną. A tak jak już wspominałam, ja bym chciała, znaczy nie mogę im zapewnić tego miejsca odpowiedniego do przesadzenia, bo nie będę miała tyle po prostu miejsca, więc chcę je w odpowiednim czasie przenieść do gruntu, żeby nie było dla nich za zimno i żeby mi po prostu nie zmarzły. Jeśli chodzi o lwie paszcze, to one mogą rosnąć już w chłodniejszym miejscu. I teraz się tak zastanawiam, czy lada dzień nie przenieść ich do szklarni, bo one są posadzone w pojemniku razem z chabrem, a chaber tak naprawdę on też wytrzymuje te chłodniejsze temperatury, czy nie? Pod koniec kwietnia będę już prosto do gruntu wysiewała nasturcję. W tym roku zakupiłam sobie taką piękną nasturcję żółtą. To jest nasturcja wysoka. I po prostu gdzieś w kąciku w ogródku ja ją sobie wysadzę na miejsce stałe, a później po jednej roślince poprzenoszę gdzieś w okolice, tam gdzie rosną mi kapustne, może koło groszku. Zobaczymy, jak ona będzie mi się pięła. Oprócz nasturcji będę wysiewała jeszcze orlika. I ten orlik też jest, można go wysiewać do gruntu od kwietnia do czerwca. Także też już będę go wysiewała gdzieś na zewnątrz. Dodatkowo ja tutaj mam jeszcze nasiona swoje własne pobrane z moich orlików. Zobaczymy, jak one będą mi rosły. O, tutaj mam zaznaczone, że orlik kwitnie w drugim roku. Także muszę dla niego znaleźć specjalne miejsce, żebym później wiedziała, gdzie on jest, żeby on mi nie zniknął. No i jeszcze, ponieważ nigdzie nie mogę znaleźć byliny pysznogłówki, po prostu przekopałam cały internet, wszędzie były wyprzedane, więc kupiłam sobie nasiona. One przed wysiewem muszą być poddane stratyfikacji, także za chwilę wylądują na 7 dni w lodówce. No i później będę je wysiewała do doniczek. Ostatnimi kwiatami, jakie będę wysiewać teraz lada moment, jest mieszanka traw na kwiaty suche. W tamtym roku wysiałam i one mi zgniły, więc nic nie było. A poza tym jeszcze pamiętam, że wysiał mi się tylko jeden, jedyny rodzaj tych traw i nie wiem, czy to tak po prostu jest, że w tych paczuszkach, w których są różne rodzaje, to jednak dosypują najwięcej jednej trawy. Wszystko <laughs> ma być ładnie, pięknie, a pozostaje tylko jedna trawka. No nie wiem, jeden rodzaj traw, zobaczymy. No i tutaj mam jeszcze mieszanka roślin wabiących motyle. No i tutaj widzę, że na obrazku mamy aksamitki, to jest może krwawnik, chabry, onentek jest. Myślę, że to moje podejście, żeby jednak nie spieszyć się z tymi wszystkimi wysiewami, jest bardzo dobre. Jeśli film Wam się spodobał i Was zainteresował, to będę bardzo wdzięczna o zostawienie kciuka w górę, a jeśli chcecie mnie oglądać dalej, to proszę o zasubskrybowanie kanału. Do zobaczenia.